Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec wita serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku. Dzisiejszy temat jest arcyciekawy, a zatem dzwonię do Gdańska, aby porozmawiać z Joanną Czerską. Witaj.
Dzień dobry Państwu. Joanna Czerska z tej strony. Skąd jestem? Jestem z Gdańska, jestem z LEANQ Team, gdzie pełnię funkcję dyrektora merytorycznego.
Bardzo dobrze, potrzebny mi taki prawdziwy ekspert, bo dużo będzie tutaj zawartości merytorycznej. Nie liczę zresztą na to, że osób wiele wysłucha naszą dzisiejszą rozmowę, ale chciałbym, żeby ci, którzy wysłuchają, mieli poczucie naprawdę wielkiego spełnienia i tego, że w końcu zrozumieją kanbany. Let's Kanban, taki jest tytuł dzisiejszego nagrania. Na dworze upały, natomiast kanban jest czasami jak klimatyzator w pomieszczeniu. Powiedz mi, dlaczego kanban daje ulgę w procesie produkcyjnym lub logistycznym?
Przede wszystkim jest rozwiązaniem na zmienność, na bardzo wysokie wymagania klienta, które nie pokrywają się z możliwościami procesu produkcyjnego, bądź z możliwościami dostawców.
Dobrze, rodzaje kanban przystanowiskowy, zaopatrzeniowy, zleceniowy, dystrybucyjny, jest tego dosyć dużo. Natomiast to, co mnie interesuje, czy ja mogę zażyczyć sobie, żeby to dostawca stworzył kanban w mojej firmie, który będzie mi uzupełniał?
Tak, można. Wtedy mówimy o tak zwanym V M I-u. Natomiast jest jeden problem z tym kanbanem. Jeżeli my nie umiemy zarządzić zmiennością naszego procesu i wymagamy, że to dostawca zrozumie tę zmienność i będzie umiał zbuforować nas zawsze i na każdą zmienność, to się rozczarujemy takim rozwiązaniem.
Joanna, moje bardzo celne pytanie. Wzór na kanban zatem. Czy taki wzór w ogóle opracowano? Czy taki wzór można spotkać w jakiejkolwiek książce dostępnej na polskim rynku wydawniczym?
E, oczywiście, e, oczywiście wzory można znaleźć w mojej książce Zarządzanie zapasami dla praktyków. E, wzory istnieją. E, one, on, one są standardowe. Ten wzór jakby zawiera tylko trzy ważne informacje. Jeżeli myślisz o budowaniu zapasu, to uwzględnij elastyczność twojej produkcji, czyli zdolność twojego procesu do przezbrojeń. Uwzględnij lead time twojej produkcji czy dostawy od dostawcy. Uwzględnij zmienność zapotrzebowania klienta zapasu i uwzględnij problemy, jakie ma dostawca zapasu.
Ja się przygotowałem, dlatego że szukałem wąskich gardeł, znalazłem je, dodatkowo zainwestowałem w szkolenia smedowskie, a zatem moja firma ma się dobrze, ale jednak będę chciał budować kanban. Bardzo mnie zachęciłaś na seminarium Problemy niczyje, czyli logistyka w firmie produkcyjnej w Łodzi, gdzie byłem uczestnikiem. A zatem powiedzmy fizyczne rozwiązanie. Ktoś mi powiedział w kuluarach, rozmawiałem, że mam zakupić pojemniki.
E, Pojemniki się przydają, ale tak naprawdę nie chodzi o pojemniki. Chodzi przede wszystkim o to, żeby ustandaryzować jednostkę rozliczeniową Kanbana. Możemy trzymać materiały w pojemnikach, możemy trzymać na wózkach, możemy trzymać na paletach. Najważniejsze, żeby ilości w Kanbanie, czyli w tak zwanym sygnale, bo Kanban znaczy sygnał, żeby ilości były powtarzalne. Wtedy Kanban działa dobrze. No i oczywiście, jeżeli zapas poprawnie policzony.
Pięknie. Pięknie o tym mówisz i rzeczywiście kanban znaczy szyld po japońsku. Byłem w Japonii dwakroć, dwukroć i widziałem szyldy, mają tam piękne wypisane tymi swoimi literkami. Natomiast w mojej fabryce karta kanbanowa ma różne kolory. Jest to T-card, który jest przekazywany między stanowiskiem logistyki wewnętrznej a magazynem, który te pojemniki napełnia w zamian za złożoną kartę kanbanową.
Mhm. No, tu mówisz o tak zwanym kanbanie przystanowiskowym, który jest najprostszą formą kanbana i służy komunikacji pomiędzy stanowiskiem pracy a magazynem.
Zaczynamy od rzeczy prostych, first things first, jak mówią Anglicy, ale ja teraz chcę cię zastrzelić.
Mhm. Mhm.
Mianowicie poszedłem na kawę i ciastko na przerwie i co usłyszałem?
Tak.
Że kanban można zbudować w E R P. I to jest niesamowite, bo słuchaj, kanban i E R P to jest bajka. Mianowicie zacytuję mojego rozmówcę, typówka leci w automacie. O!
<laughs> Tak, rzeczywiście to jest prawda. Można. I chcę powiedzieć, że można tak sparametryzować zwykłego E R P A, żeby on działał prawie jak Kanban, ale tak naprawdę spełniając wszystkie funkcje kanbanowe i zautomatyzować um, jakby pracę planistów, pracę zaopatrzeniowców, dzięki czemu mają czas na obsługę wyrobów nietypowych i rozwiązywanie problemów.
No miło mi się z tobą rozmawia, rozwiewasz wiele moich wątpliwości, ale ja mam kolejne. Jak zbadać terminowość kanbana po jego wdrożeniu? To znaczy, krótko mówiąc, czy on odpowiednio cyka, jakby to powiedział mój kuluarowy rozmówca.
A Mhm. Um, kiedy wyznaczamy poziom zapasu, to definiujemy sobie tak zwany zapas minimalny i tak naprawdę jeżeli Kanban regularnie wchodzi w poziom zapasu minimalnego, to znaczy, że nasz zapas jest trochę za niski. Natomiast jeżeli cały czas odbija się na poziomie zielonym, to znaczy, że nasz zapas jest za wysoki.
A jeśli chodzi o terminowość, tak długo jak zapas jest dostępny do realizacji potrzeb klienta tego zapasu, to jest terminowo. To zapewne, to, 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 to mamy pełną dostępność, a zatem jakby dos-, dostawy materiałów są terminowe.
No dobrze, ja tutaj eksperymentuję bardzo mocno, mianowicie zbudowałem w lodówce kanban na piwo i on rzeczywiście w jakiś tam sposób działa. I jest zielony poziom, jest czerwony poziom, tak jak mówisz, tak jak mówi literatura, ale powiedz mi, jak mam rozliczyć ten kanban przy przezbrojeniu na kolejny produkt, mianowicie przyjdzie zima i będę chciał wino składować. Nadwyżki kanbanowe, o, w jaki sposób to rozliczyć?
<laughs> No tutaj albo trzeba, jeżeli nie mamy zaprzęgniętych systemów E R P, to po prostu ten zapas trzeba przeliczać regularnie, o czym często zapominamy, no bo jak sobie raz policzymy, to wydaje nam się, że to jest to na, na zawsze, a tak naprawdę tak nie jest, dlatego że struktura zapotrzebowania się zmienia.
Forever.
I twoja struktura zapotrzebowania się zmienia, w związku z tym musisz ustalić czas, w którym chcesz przejść z piwa na wino. <laughs> I, i, i przewidzieć jakby koniec swojego zapotrzebowania. Możesz go przewidzieć, a może ci się nie udać. Wtedy powstają tak zwane obsolity. No, chyba że jednak skusisz się zimą również na, pi- na piwko grzane.
Żarty żartami, ale pytam serio, będę miał urodziny, będzie bajlejs, powiedz mi zlecenia nietypowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale to już może wróćmy do fabryki.
Mhm. <laughs> Okej. Zlecenia nietypowe. Ze zleceniami nietypowymi jest tak, że tak naprawdę musimy je obsługiwać w systemie make to order bądź assembly to order, jeżeli montujemy produkty jakby z gotowych podzespołów, które nie różnicują jeszcze finalnego produktu.
Okej.
Natomiast i, i, i tutaj nie ma wyjścia. To jest po prostu typowa produkcja pod zamówienie. I to, co jest kluczowe w tym, żeby zdążyć w krótkim czasie zrealizować, to jest ten czas, o którym ja wcześniej wspomniałam, czas ludzi, czas planistów, którzy obsłużą te nietypowe zlecenia, dlatego że z nimi jest po prostu więcej pracy, więcej informacji jest potrzebne, więcej czasu jest potrzebne na to, żeby przygotować te zlecenia do produkcji.
Pracuję w branży bateryjnej i wyobraź sobie, jest lato, zdarzy nam się nie jeden zresztą pik produkcyjny, mianowicie ta pogoda na zewnątrz, słońce sprzyja wykorzystaniu wkrętarek akumulatorowych. Zawsze latem mamy piki produkcyjne.
Mhm.
Nasze kanbany nie pomogą. Może pomoże jakaś tajemnicza karta As, Joker albo karta w kolorze złotym?
<laughs> E, powiem tak, e, jeżeli widzicie, że macie powtarzające się sezony, wysokie sezony, e, I to tak naprawdę wystarczy, że w danym sezonie przygotujecie się na inny zapas. No ale rzeczywiście bywa tak, że jest wielki pik, yy, i którego nie przewidzieliśmy. No, nikt nie ma czarodziejskiej kuli ani różdżki czarodziejskiej, żeby wszystko przewidzieć yy, i, i wszystko wyprodukować. I teraz mm, sytuacja jest taka, że jeżeli chcesz yy, jednorazowo podnieść yy, dostępność yy, materiału do produkcji, to wystarczy, że wrzucisz tak zwaną kartę jednorazową.
A jednak miałem rację, złota karta.
Yy, tak, <laughs> tak, może to być złota. <laughs> Oczywiście żadnego problemu. Najważniejsze jednak, żeby nie zadziałała e, tak jak standardowy kanban, czyli żeby po zużyciu zapasu nie dała sygnału do procesu dostawcy o uzupełnieniu zapasu. Dlatego e, często odróżnia się te karty albo kolorem, może być na złoto, tak, to bo po prostu uruchamia się je jako, jako zwykłe kartki.
Dobrze, ostatnie pytanie dzisiejszego nagrania. Bardzo dużo esencjonalnych informacji w pigułce. Posłuchaj, kanban to jednak zapas, tak sobie to wymyśliłem, a zatem kanban nie jest optymalnym rozwiązaniem, a zatem brak kanbanów najwyższą formą bytu. Takie hasło zawiesiłbym w hali fabrycznej.
<laughs> Oczywiście, zgadzam się tutaj w stu procentach. E, dlatego, że e, istnieje coś takiego i to Toyota i nie tylko udowodnili, że proces może być doskonale elastyczny. I co to znaczy, że proces jest doskonale elastyczny? To oznacza, że nasz proces jest zdolny pracować w takich partiach produkcyjnych, jakie zamawia klient. Drugi warunek, żeby ta najwyższa forma bytu czy niebytu Kanbana mogła wystąpić, to szybkość przepływu przez naszą halę produkcyjną. No i tu o szybkości, to jak już powołałam się na jedną z moich książek, to powołam się na drugą. Pozwól płynąć swojemu produktowi, który mówi o tym, jak organizować przepływ przy, w procesie wytwórczym, żeby skrócić czas przejścia wyrobu.
Świetnie, zachęciłaś mnie do tego płynięcia, ja za chwilę wybieram się na kajaki, ale powiedz na koniec, w jaki sposób spragniony informacji o kanbanach i logistyce, szczupłej logistyce słuchacz może dotrzeć do Ciebie.
<laughs>
Jak, krótko mówiąc, dotrzeć do Joanny Czerskiej, specjalisty od tych spraw?
Przedsiębiorców i przedstawicieli firm zapraszam na stronę w w w kropka lean info kropka p l. Tam jest numer telefonu, wystarczy się skontaktować i można do mnie dotrzeć.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Mhm.
Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. <laughs> Wszystkiego dobrego i powodzenia w kanbanowaniu, szczególnie lodówki, a może nawet tej podręcznej na kajakach.
Let's Kanban. Do usłyszenia.
<laughs> Let's Kanban. Do usłyszenia.
Lean po polsku.